Cześć moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem w przystani Eisenberga w Krakowie. Jest to miejsce, do którego jeździmy na basen z naszą córeczką, ale dzisiaj nie o tym. Po prostu się stąd z Wami witam. Natomiast dzisiaj pokażę Wam krótki filmik o tym, jak tworzymy nasze świece na podziękowania dla gości. Tak jak mówię, będzie on krótki, natomiast chciałam, żebyście zobaczyli ten proces od samego początku do końca. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie zadawać je tutaj w komentarzach pod tym filmikiem, bądź napisać do nas na Instagramie Colima_Soycandle. Nie przedłużając, zapraszam również jeszcze na nasze social media oraz na naszą stronę internetową. Zachęcam również do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, ponieważ będzie się pojawiać jeszcze więcej filmików, więc jeżeli jesteście zainteresowani, bardzo serdecznie zachęcam. Tymczasem już nie przedłużam i życzę Wam miłego oglądania. Tutaj mamy słoiki, zaraz będziemy je odpakowywać. A tutaj już odpakowana druga paczuszka. Mamy 7,5 kg wosku. Wprawdzie mamy jeszcze dość sporo wosku, ale kupiliśmy na wszelki wypadek, żeby nam wystarczyło na pewno, bo nie chcielibyśmy się obudzić, że tak powiem, bez wosku, a mamy też trochę zamówień, więc musimy to ładnie podzielić. I tutaj mamy jeden z czterech zapachów, to są owoce leśne, jeden z naszych zapachów, które mamy w kolekcji podstawowej. A oprócz tego jest mandarynka mango, czyli zapach, którego nie mamy w naszej kolekcji, oraz mandarynka chili, który jest, tylko że w kolekcji nie podstawowej, a w kolekcji premium. Także mamy tutaj 3 z 4 zapachów, czwarty to pomarańcza, ale pomarańczę jeszcze mamy całą, także nie zamawialiśmy. Więc to jest zawartość pierwszej paczuszki. Otwieramy paczkę na number 2. Wypchana jest jak nie wiem co, ale dobrze, bo była zabezpieczona streczem i dodatkowo folią bąbelkową. Także zawsze spoko, jeśli chodzi o przewóz szkła. Taka ciekawostka, InPost na przykład, tutaj akurat było DPD, ale InPost na przykład nie odpowiada za paczki, które mają szkło w sobie. Także jest to dla nas troszkę uciążliwe, no ale jeszcze nie mieliśmy większego problemu z tego tytułu na szczęście. No i tutaj mamy co? Mamy 100 słoiczków, w zasadzie 110, bo zawsze tworząc świece na podziękowanie dla gości, zamawiam troszkę więcej, na wypadek gdyby właśnie się zbiły, gdyby świeca nie wyszła, cokolwiek. Warto mieć zapas, o tym trzeba pamiętać. Tutaj mamy nasze przezroczyste, urocze słoiczki. Tutaj są takie zatyczki, które idą na ten słoiczek, a tutaj już zakrętki takie czarne. Pokażę Wam zaraz, jak będzie wyglądać taka świeczuszka ostatecznie. Świeczuszka będzie wyglądać tak, tutaj mamy ten sam słoik, te same zakrętki i oczywiście etykieta, której na razie nie zdradzam, jak będzie wyglądać, ale tak będzie wyglądać ta świeczuszka, jak już będzie gotowa. Razy 100! Razy 100.
A teraz zabieram się za przygotowanie produktów do stworzenia naszych świec na podziękowania dla gości. Jak widzicie, przycinam knoty do odpowiedniej długości, tak żeby troszeczkę wystawały poza słoiczek. Następnie przytwierdzam te knoty do blaszek, które są specjalnie do tego stworzone. Kiedy już przewlekę nasz knot przez blaszkę, zaciskam ją za pomocą multitoola mojego męża. Mogą to być szczypce, mogą to być nożyczki, ale bądźcie ostrożni. I ten proces teraz powtarzam przy każdym ze 100 knotów. Jak widzicie, jest to dość czasochłonne i żmudne, więc lepiej sobie przygotować wszystkie knoty wcześniej. Kolejnym etapem jest impregnacja knotów. W tym celu nalewam wosk sojowy do pojemnika i zamaczam każdy knot z osobna, następnie układając je wszystkie na ręczniku papierowym. Dzięki impregnacji świeca lepiej się spala i nie pije tak wosku, także warto to robić. Tutaj możecie podziwiać wszystkie 100 zaimpregnowanych knotów. Czas rozłożyć wszystkie nasze słoiczki na blacie roboczym. W sumie będą aż 4 zapachy, więc zrobimy je w oddzielnych turach po 25 sztuk. Każdy ze słoiczków spryskuję najpierw alkoholem, czego nie nagrałam, ale dzięki temu knoty będą się lepiej trzymać. Lepiej się przyklejać, mówiąc dokładniej. Każdy z nich przyklejam na klej na gorąco, dzięki pistoletowi na klej. I tutaj Was uczulam, nie kupujcie tanich pistoletów na klej, bo jeden mi wybuchł i przepalił kabel. Także jest to dość niebezpieczne. Lepiej zainwestować w troszkę lepszy. Knot dociskam patyczkiem, tak żeby lepiej się trzymał i sprawdzam, czy na pewno jest na środku. Jak widzicie, jest. I powtarzam ten proces 100 razy, a w zasadzie 25, bo pierwsza transza. Do odpowiednio ostudzonego wosku dodaję olejek zapachowy i mieszam przez minimum 2 minuty, żeby dobrze się połączył. I teraz najbardziej satysfakcjonująca część, czyli zalewanie naszych słoiczków. W pierwszej turze zalewam słoiczki tylko do połowy, żeby zminimalizować ryzyko powstawania dziur i kraterów w świecy. Kiedy pierwsza warstwa zastygnie, można zalewać świecę drugą. Zwróćcie uwagę na to, żeby zalewać świecę powoli, w ten sposób nie zapowietrzycie wosku i jest duża szansa, że na powierzchni nie będą pojawiać się bąbelki powietrza. Na koniec wygładzamy powierzchnię opalarką. I tak wyglądają gotowe świece, oczywiście już po przyklejeniu etykiet i zawiązaniu wstążeczek. Pokazaliśmy Wam ich produkcję w dość dużym skrócie, ale pamiętajcie, że jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie zadawać je tutaj w komentarzach bądź na Instagramie. Tutaj jeszcze na koniec możecie zobaczyć pudło, w którym przetransportowaliśmy nasze świece do Austrii, ponieważ to właśnie na austriackim ślubie służyły one jako upominki dla gości. I tak, my również byliśmy na tym ślubie i również dostaliśmy nasze świece w prezencie. Całujemy Was serdecznie i do zobaczenia!